Dzień dobry moi drodzy. A dzisiaj ze mną mój najnowszy gość, czyli Audio-Technica ATH-TWX9. Taka nazwa dosyć trudna, bym powiedziała, no ale cóż, kto producentowi zabroni. Pierwsze, co mnie uderzyło po wyciągnięciu tych słuchawek z pudełka, czy w ogóle po wyciągnięciu etui, było to, że ono jest wykonane naprawdę, naprawdę fajnie. Ten materiał, którym pokryte jest etui, jest taki miękki, taki soft, bym powiedziała. Dzięki temu nie zbiera on za bardzo odcisków palców, natomiast jednak zbiera kurz i taki trochę, jakby to powiedzieć, delikatny brud z okoła, tak? Etui nie należy do najmniejszych, jest to wielkość gdzieś Sennheiserów Momentum TW3. Natomiast jak otworzymy to etui, no to naszym oczom ukazują się słuchawki. To są chyba pierwsze słuchawki po Master & Dynamic MW08S, które były drogie, które naprawdę sprawiają wrażenie premium. Tutaj mamy same słuchawki, wyglądają w ten sposób. One są w postaci takich jakby pałąków, takich patyczków. Jak dla mnie wygląd tych słuchawek to jest top. Dodatkowo tutaj etui jest wyposażone w dezynfekcję światłem UV tych słuchawek. Tutaj też widzimy takie lustra w środku, które pomagają tak by tym promieniom się odbijać. Oczywiście no, nie mam żadnego luminometru, żeby sprawdzić, jak wygląda jej działanie, natomiast no, powiedzmy, że wierzę producentowi, że faktycznie ta dezynfekcja tutaj działa. No i teraz, jak te słuchawki leżą w uszach? Powiem tak, to są słuchawki, które leżą w uszach całkiem fajnie, natomiast to, co jest najważniejsze, to jest dopasowanie tych słuchawek. I tutaj producent daje nam ponad 12 gumek, 12 tipsów o różnym tak jakby długości. Mamy short, standard i long. One się różnią przede wszystkim tym, że tutaj ta gumeczka w środku ma po prostu różną długość. Wiadomo, każdy z nas ma inną budowę ucha, więc jesteśmy w stanie tak by łatwiej dopasować sobie te słuchawki pod siebie. Przyznam się szczerze, że ja spędziłam bardzo dużo czasu, żeby te słuchawki pod siebie dopasować. Natomiast jeśli chodzi o komfort, siedzenie, takie chodzenie spokojne, jeżdżenie autobusem, naprawdę można długo siedzieć w tych słuchawkach i nie odczuwa się dyskomfortu. Natomiast niestety dla mnie fit tych słuchawek Nie był idealny, szczególnie kiedy na przykład szłam biegać albo szłam na jakiś szybki marsz. Niestety cały czas gdzieś tam czułam, że te słuchawki delikatnie, delikatnie gdzieś tam się wysmykują i to było też słyszalne podczas tego, że po prostu gdzieś tam te dźwięki potrafiły mi miejscami uciekać. Mamy IPX4, więc taką klasę wodoodporności można powiedzieć, że klasyczną w takich słuchawkach, które nie są dedykowane do sportu. Tutaj podczas deszczu, bo szłam z nimi w deszczu, nic się nie działo, podczas biegania też się nic z nimi nie działo, więc myślę, że nie powinno być jakiegoś większego problemu. Czas działania na baterii około 6 godzin. No ja nigdy tyle nie słucham muzyki na jeden raz, natomiast nie odnotowałam tutaj żadnych problemów na przykład z rozładowywaniem się jednej albo drugiej słuchawki, żeby one się nie ładowały w etui. Mamy też ładowanie bezprzewodowe i za to też duży plus, ponieważ wiem, że sporo osób z tego korzysta. Teraz przejdziemy sobie do aplikacji. W sumie jest to jedna z fajniejszych aplikacji, jakie widziałam. To jest fajna rzecz, mamy volume level. Możemy sobie to tak jakby pozmieniać na kroki. Czy chcemy, żeby było tak jakby mniej nam się na przykład o mniejszą skalę podgłaśniało, czy mocniej, w zależności od tego, jak czujemy i jak chcemy, żeby to było. Do wyboru mamy kodek, ja mam akurat tutaj auto. Mamy do wyboru jeszcze aptX Adaptive, AEC, SBC, Noise Cancelling, ale tym zajmiemy się za chwilę. Equalizer, też do tego przejdziemy. Następnie mamy Low Latency Mode. I tutaj powiem tak, jeśli chodzi o opóźnienia z tymi słuchawkami, to jeśli korzystacie z telefonu, to w przypadku tego Low Latency Mode na poziomie off jest ok. Nie zauważyłam opóźnień. Ale w momencie, kiedy na przykład połączycie się z komputerem, na przykład tak jak tutaj widzicie, ja mam też połączenie z moim laptopem, to żeby nie było opóźnień w oglądaniu filmów, to ten Low Latency Mode muszę mieć włączony. Możliwość sobie tutaj wysterowania balansu dźwięku na prawą, lewą słuchawkę. Następnie mamy też tutaj ten 360 Reality Audio, ale to działa przede wszystkim z pewnymi aplikacjami, na przykład z Tidalem. Ja niestety tych aplikacji nie używam. Następnie system, no i tutaj jest kwestia właśnie sterowania. To jest z tymi słuchawkami dosyć ciekawa rzecz. I jak wejdziecie sobie tutaj w funkcję, no to macie rozpisane, że przyciski tam dotykowe to jest tam sterowanie noise cancellingiem, ambient control, a przyciski fizyczne są dostosowane głównie do muzyki. No i tutaj mamy konkretne funkcje. I niestety, ale nie da się tego zmienić, czyli nie możecie na przykład zmienić, że chcecie, aby na przykład dwa tapnięcia to nie było muzyka dalej, tylko na przykład podgłośnianie. Jedyne, co tak naprawdę możecie tutaj zmienić, to na przykład Ustawić na muzykę jako priorytet i wtedy zmienia się to w ten sposób, że te przyciski dotykowe odpowiadają za kontrolę na przykład muzyki, na przykład tutaj widzicie lewa, a nie na przykład ten przycisk fizyczny. Trochę to zakręcone i powiem szczerze, że no jedyne, co możecie tutaj tak naprawdę no, zmieniać, no to bardzo mało jest tych zmian, więc do tego trzeba się przyzwyczaić, że jakaś tam możliwość konfiguracji jest, ale jednak bardzo mała. Tutaj wrażliwość ta jakby na dotyk tych przycisków można sobie ustawić, jaką potrzebujemy. No i tak naprawdę jeszcze z tych ważniejszych rzeczy, no to jest oczywiście multiport, czyli macie tutaj możliwość połączenia się z dwoma urządzeniami. I teraz jeszcze jedna rzecz. Słuchawki są rozłączone, widać, nie są podłączone. Wyciągam słuchawki, żeby nam się podłączyły. No i czekamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ponad 9 sekund, aż one będą gotowe w ogóle do słuchania muzyki. To jest bardzo długo, naprawdę. To są jedne z chyba z dłużej łączących się słuchawek z telefonem. No i teraz kwestia noise cancellingu. Macie tutaj off, noise cancelling, hear through. Szkoda, że na słuchawkach nie możemy się przełączyć między tylko na przykład noise cancellingiem a hear through. Musicie też przejść przez off. Hear through tutaj nam dosyć fajnie uwypukla te dźwięki otoczenia i naprawdę działa, to słychać, że te dźwięki są mocno wypuklone. Natomiast jeśli chodzi o noise cancelling, no i tutaj powiem Wam, że niestety, ale ja nie jestem zbyt mocno zadowolona z tego. Oczywiście, jeśli założycie te słuchawki i przełączycie się między noise cancellingiem a na przykład off, to usłyszycie nawet delikatną zmianę, że te dźwięki się wyciszają. Natomiast nie jest to absolutnie poziom Sony XM4, poziom Bose Quiet Comfort Earbuds, nawet poziom Technicsów AZ60, czy nawet Sennheiserów Momentum TW3. Jak dla mnie to ANC po prostu radzi sobie tak sobie. Powiem tak, dla przykładu, kiedy miałam założone te słuchawki i na przykład jestem w sklepie, to wyłączając muzykę, ja i tak słyszę, co kasjerka do mnie mówi na noise cancellingu. W przypadku na przykład Sennheiserów, które miałam ostatnie pół roku, było to niemożliwe. Podobna kwestia jest z wiatrem. Jeśli jest niewielki wiatr, to te słuchawki sobie w miarę radzą, ale jeśli ten wiatr już będzie mocny, no to niestety, ale Pojawia się problem, ponieważ to też może wynikać z konstrukcji tych słuchawek, ponieważ one nie czopują ucha, tak jak na przykład Sennheisery, czy tak jak Sony, które jeszcze dodatkowo mają pianki. Ale mimo wszystko za tą cenę spodziewałabym się trochę więcej. W przypadku Sennheiserów z tym trybem anti-wind Sennheiserów Momentum TW3, ja jadąc na rowerze tego wiatru prawie nie słyszałam. Tutaj ten wiatr słyszę praktycznie cały czas. To nie jest taki poziom wyciszenia, jak ja bym sobie życzyła w słuchawkach za taką cenę. W przypadku rozmów telefonicznych powiem tak, jeśli siedzimy w domu, to jest bardzo dobrze. Tutaj nie ma jakichś większych problemów. Natomiast kiedy wyjdziemy na zewnątrz, to niestety, ale te mikrofony radzą sobie średnio z szumem. I jak ja rozmawiałam zarówno w autobusie, czy przy ruchliwej ulicy, słyszałam od swoich rozmówców, wiesz co, słuchaj, ale jakiś szum cały czas słyszę wokół ciebie. Więc mimo że mnie było słychać, także to weźcie pod uwagę, ja byłam słyszalna, nie było jakichś zniekształceń mojego głosu, ale szum wokół ulicy na przykład był słyszalny dosyć mocno. No i teraz wisienka na torcie, czyli jakość dźwięku. Tutaj kluczem zarówno do ANC, jak i do jakości dźwięku jest to, żeby wybrać dobre gumki, bo jeśli wybierzecie złe gumki, to automatycznie naprawdę jakość dźwięku spada drastycznie. I pamiętam, że jak na początku te słuchawki odpaliłam na tych właśnie ustawieniach takich tych zwykłych, bez equalizera, to sobie pomyślałam, to jest bardzo równe, zrównoważone brzmienie. Pierwsze moje wrażenie było takie. Przy kolejnych odsłuchach zmieniało się ono w ten sposób, że przy na przykład utworach takich jak Sade, Smooth Operator, czy na przykład Dire Straits, Sultans of Swing, gdzie ta muzyka jest subtelna, to te słuchawki brzmią bardzo dobrze. Wokale są bardzo klarowne, średnica nie jest zbyt mocno wysunięta na przód. Góry są bardzo przyjemne, natomiast kiedy puścilibyśmy sobie na przykład Metallicę, na przykład Hammerfall, czyli coś, gdzie już wypada wrzucić takiego kopa, czyli na przykład, nie wiem, mamy mocną perkusję, mamy szybką stopkę, to wówczas się okazuje, że wypadałoby te słuchawki trochę dociążyć. W jakim sensie? W takim, żeby dodać im jednak tych niskich tonów, żeby one zabrzmiały szerzej, bo bas tutaj jest przyjemny, natomiast to nie jest tak głęboki bas. I tutaj można powiedzieć, przychodzi nam z pomocą Equalizer. I mamy tutaj kilka takich, można powiedzieć, że ustawień wbudowanych. I te słuchawki są mocno podatne na equalizer, mocno podatne. I w momencie, kiedy ja sobie dociążyłam te słuchawki, czyli zrobiłam sobie typową fałkę, bo na tych słuchawkach da się zrobić taką fałkę, nie wszystkie słuchawki są na to podatne, bo na przykład brzmią w taki sposób, że zrobienie klasycznej fałki brzmi jeszcze gorzej. Tutaj da się to zrobić. I jak dociążyłam sobie te słuchawki, to naprawdę teraz te słuchawki brzmią dla mnie bardzo, bardzo dobre. Tu są przetworniki 5,8 mm, więc to nie są jakieś przetworniki bardzo duże, widziałam większe. Natomiast jak się przekonałam w przypadku Sennheiserów, przetwornik to jest nie wszystko. Natomiast to, co dla mnie jest dziwne, to kiedy ja dociążyłam sobie te słuchawki, czyli wyciągnęłam sobie właśnie trochę niskich, troszkę wysokich, to lewa słuchawka zaczęła mi, może nie tyle pierdzieć, ale wydawać takie dźwięki, że zaczęły jej przeszkadzać te niskie tony, takie puk, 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 puk. Czuć było słychać, że w momencie, kiedy na przykład wchodziła mocniejsza perkusja, to słychać było, że ta lewa słuchawka nie wytrzymuje tego uderzenia, nie? I to jest bardzo dziwne, bo to się dzieje tylko w momencie dociążenia. Na ustawieniach tych stokowych tego nie ma. Jeśli miałabym porównać dźwięk tych słuchawek do jakichś innych słuchawek, to na pewno nie jest to tak ciepłe brzmienie jak na przykład Sennheiserów, Momentum TW3 czy nawet Sony XM4. Jest to dużo jaśniejsze brzmienie, dużo bardziej nastawione na takie detale. Myślę, że bliżej byłoby tym słuchawkom bardziej na przykład do Devialet Gemini. Jednak dalej wydaje mi się, że Devialet Gemini tutaj brzmi jednak trochę lepiej, szczególnie jeśli chodzi o góry. I jednak jeśli ktoś właśnie szuka takiego ciepłego dźwięku, nawet ciemniejszego, właśnie bardziej gdzieś do hip-hopu, do R&B, czy nawet do mocniejszego rocka, to albo musi się pobawić według mnie trochę equalizerem, albo skierować swoją uwagę w troszkę inną stronę. Natomiast druga rzecz jest taka, że te słuchawki po prostu nie są najgłośniejsze. Te słuchawki spokojnie mogę sobie wrzucić na maksymalnej głośności i ja nie czuję, żeby mi urywało głowę z tego powodu. To nie są głośne słuchawki, więc to też trzeba mieć na uwadze. Uczulam, że na przykład do Sennheiserów czy do Bose'ów te słuchawki są dosyć ciche. No i teraz podsumowując, czy za taką cenę jest sens kupić te słuchawki?
Wiecie, wydaje mi się, że jednak za taką cenę to ANC powinno być jednak dużo lepsze. Plus dodatkowo u mnie kwestia jest tego fitu, tak? Czyli tego dopasowania, gdzie no podczas chodzenia czy tam biegania, bo za takie pieniądze to już chciałabym, żeby te słuchawki nie były tylko do słuchania w domu, tylko też do, no można powiedzieć, może nie tyle do wszystkiego, ale już powiedzmy rower pomijam, tak? Już rower bym pominęła. Ale już na przykład, żeby mogła też w nich biegać, no ja tych słuchawek po prostu nie zostawię, tak? Bo u mnie kluczem jest też to dopasowanie. No i druga rzecz, te rozmowy telefoniczne też mogłyby być lepsze, bo rozmawiałam z ludźmi, z którymi też rozmawiałam na innych moich słuchawkach, właśnie na Technicsach czy na Sennheiserach. No i mówią, że no jednak, ale na tamtych słuchawkach było trochę lepiej. Uważam, że jednak ta cena jest dość, dość wygórowana i myślę, że może w następnej generacji będzie to już troszkę bardziej dopracowane. Natomiast no nie ukrywam, że te słuchawki po prostu cieszą oko, kiedy się na nie patrzy. One są no po prostu wykonane mega i czuć to premium, tak? Że Audio-Technica akurat tutaj się mocno przyłożyła. Także z mojej strony to by było wszystko. Zapraszam Was oczywiście na moje następne filmy i do usłyszenia. Cześć!